Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek, sorry, wyłączałem lampkę, to jest kolejny odcinek z serwera dla widzów, dokładnie tak. I może tak, przywitajcie ty. W sumie nawet szybko piszę <laughs> bez światła, ale ci, nie widzę klawiatury, nawet się nie patrzyłem. Ehm, więc tak, w dzisiejszym odcinku e, zrobimy sobie tak, um, zrobimy sobie tak, oprowadzenie. Może tak zacznę od spawna. E, wyłączę sobie w ogóle game mode'a na zero, ponieważ od tego odcinka, o, czterdziesty piąty level, e, od tego odcinka e, będziemy sobie e, grać normalnie na survivalu. E, czasem będę pewnie zmieniał, ponieważ będę, no, będę potrzebował um, pewnie... Co? Co to jest? Dziwne itemki. Będę potrzebował... Te diamenty to nie są... To są, te diamenty są jakieś cheaterskie w ogóle. Nie wiem skąd one. Ja musiał wywalić. Um, od dzisiejszego odcinka będziemy grać na Game Mode zerowym. A, o, tam się coś wbudowało. E, wszystko pozwiedzamy, także włączę sobie flya, żeby wszystko wam pokazać. Dobra, spawn widzieliście chyba. E, w ogóle serwer bardzo się rozwinął. Być może będziecie mieć w opisie ci, co grają. Właśnie piszcie komentarze i Skype pod, podsyłajcie e, od razu. No to was dodam na serwer, to nie ma problemu, ponieważ teraz mam mało graczy, a myślę, że chętnie dodam. Tutaj mamy, wow, piękny dom. Piękny dom, nie wiem kogo. Teraz się dowiemy prawdopodobnie. Fenomenalny dom, naprawdę, takie piękne rzeczy tu powstają. W skrzyny, w skrzynkach nic nie ma. Uważajcie na skrzynki w ogóle, jak kładziecie, ponieważ e, mogą wam zabierać ludzie. A, a możecie to wszystko trzymać w E Q, jakieś cenne rzeczy, ponieważ jak giniecie, to i tak e, wam te rzeczy a, nie ten, nie... Hmm. Jak giniecie, to wasze itemy zostają przy was. Tutaj w ogóle też coś powstaje. Ciekawe, ciekawe, z piasku. To, to, to będzie naprawdę ciekawe rzeczy tutaj powstają. Mi się wydaje, że to jest Kacpra Kowala dom. Chociaż nie chcesz strzelać, więc dobra. E, idąc na Warp Ferytus, tam nie wiem co tam, tam pokazuję palcem, tam nie wiem co tam jest e, za słup z e, tego, e, za słup z Bedrocka. Ale dobra, jesteśmy na Warpie Ferytus. Tutaj zmieniło się tyle, że e, mamy tu jakieś dróżki, arena, tam coś wybuchło i arenę trochę rozwaliło, więc tutaj tak wygląda arena. E, w ogóle wszystko zaśnieżone. Porobiłem kaczki swoje. Kaczki Ferytusa. Kaczka Ferytusa zatwierdza ten dom. <clears throat> Tam też są kaczki dwie. Na jednej jest crafting, lol. A tutaj mamy farmę jakąś, którą zrobiłem. A tutaj minibar. Tutaj napis, który bardzo fenomenalny zrobiłem. Dix lubi w dubgę. Dub, dubgę. Kutasek do łowienia. <laughs> To nie ja zrobiłem. Um, dobra. Gdzie? E, tutaj mamy jakąś chałupkę, nie wiem kogoś, pewnie tej kury.
Um, tutaj jakieś dziury, tu jakiś domek, jeszcze nie wiem kogo. Świnie ktoś sobie tutaj zrobił. <laughs> O, owca jaka szczajona na głowie szkieleta. Tu się dziwne rzeczy dzieją. Ja ty jesteś. Tutaj mamy mm, restaurację Gabi. Bardzo fajny pomysł. Wstęp tylko dla personelu. Magda Gessler zatwierdza ten lokal Kappa. Jest napisane tam, tam. Wcale to ja nie pisałem. E, próbowałem już zmienić ten automessage, ale właśnie nie, coś nie działa, nie wiem, nie chciało się zapisać. A robi, robię to, mi się wydaje dobrze. Dobra, tutaj mamy dom Gabi, tam, tam była restauracja, tutaj mamy domek Gabi. Jakiś tutaj fajny dywanik i coś na dole. Nie wiem, czy to mogę pokazywać. Um, a, enchanting. Okej. A i brodawsony. Brodawsony. Weźmy sobie, zenchantujmy. Aha. <laughs> Nie, może nie enchantujmy. Wiecie co? Roz, się, się, roz tenteguję jej te brodawy. O. E, nie ma za co. <laughs> Żeby jej się rozrastały już, nie? Dobra, wylecimy tu na flyu szybko. E, tutaj powstał dom. Dom, dom, dom. Ej, czekajcie. Dom. Oh my god. Mm. Sorry, zapomniałem twojego niku. Jeszcze na tyle nie grasz długo, żebym, żebym pamiętał twój nick. Oh my god. Napisz w komentarzu. Wielki dom, bardzo piękny. Mi się bardzo podoba. O, tutaj jest Villa de Lac... Aha, Laquer, tak, dokładnie, Laquer. Sorki, zapomniałem. Wolny teren, proszę zniszczyć tabliczkę po zajęciu terenu. Dobra, tutaj mieszka Skate Cow. Bardzo dziwny dom. Ale mi się podoba nawet, taki śmieszny. Ale jeszcze w nim nic, nic nie ma. Creeper, przestań. E, Horde. Tutaj mamy minibot Oza, uważaj, bo wpełznę ci w dupkę. A Oz to jest taki troll, który za każdym razem, gdy wbija na serwer, to niszczy spawn T N T. Dostał już dwa bany. Ja już mu raczej go nie odbanuję, bo znowu mi zniszczy. E, dobra, oprócz oprowadzania, tutaj jeszcze powstał wielki most od e, Creeper Horde. I właśnie pod tym mostem wybuduję tam, dan, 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 miejscowa pod mostem zajęta przez Ferytusa. W dzisiejszym odcinku będziemy się tutaj rozbudowywać, ponieważ ja chcę zrobić sobie... Serio! Ja chcę sobie zrobić e, domek pod mostem. Dlatego w tym odcinku będziemy sobie właśnie robić tutaj moją norkę. Myślę, że całkiem spoko pomysł. Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądać. Prawdopodobnie będzie to wyglądać tak zderpiało, że, że wy po prostu e, wybuchniecie śmiechem, jak to zobaczycie. Cześć, Creeper Horde. To jest autor tego mostu. On, on zrobił to na moje zlecenie, ten most w ogóle. E, I w ogóle tak, chciałbym wam powiedzieć coś o V I P-ach. E, ponieważ <clears throat> możecie sobie kupić V I P-a. E, Dix wam wyśle, jak będzie na serwerze grał, e, link czy coś na Skype'ie, może jakoś się skontaktujecie. E, to na tym serwerze jest coś takiego jak V I P. E, V I P hmm, chyba ma flya i jakieś inne możliwości. Nie do końca jeszcze wiem jakie. Um, dobra, dzięki, że mi tu pomagasz kopać. Um, E, tutaj V I P ma wiele możliwości, aczkolwiek nie pamiętam dokładnie jakie. E, prawdopodobnie właśnie mówię fly, a może chyba kikować też. Nie, nie jestem do końca pewien, e, ale tutaj byście się musieli zapytać dokładnie Dixa. Mam nadzieję, że napisze w komentarzu. Dlatego V I P tutaj myślę, że całkiem ok. Nie dość, że sp-, macie jakieś możliwości, to wspieracie serwer i finansowo, że tak powiem, bo on jest za S M S-a dwa coś chyba złote i macie na trzydzieści dni bodajże, tak mi się wydaje. I właśnie na stronie pewnie będzie dokładnie pisać. I wspieracie serwer, przez co on będzie na kolejny miesiąc doładowany, czy coś, ten serwer po prostu. Także myślę, że całkiem dobra opcja, tak według mnie. A dobra, tutaj mamy a, moją norkę. W ogóle on diamentami tam sra. Potrzebuję tych diamentów szczerze. Ale dobra, wezmę sobie. O, te diamenty czemu się nie stakują? No. A, masz drewno. Rzuć pan drewnem. O, dzięki. Dzięki. Wow! <laughs> Dobra, to się przyda. E, my nie będziemy robić tego jakiegoś pięknego. Nie spodziewaj się wyśmienitego, wyśmienitej norki. Ona będzie derpowa. Dobra. O, już jest kwiatek, to już jest wystarczająco derp. Um, musimy sobie zrobić jakieś narzędzie. Zróbmy sobie łopatencję, chyba że kilof lepiej. Nie chcę mi się robić patyków. Zróbmy sobie coś takiego. Tak jak mój most. Dobra. Mm. Nie, twój most jest bardzo fajny. W ogóle możecie ocenić w komentarzach, widzowie. Eee, widzowie most Creeper Horda. Wiecie, no ja mówię, to, by, to będzie bardzo derp norka. Bardzo derp norka. Rura. Fajna. Nie? Dobra, <laughs> mamy już coś derpowego. Zrobimy sobie w ogóle tutaj dziurki, żeby była bieda. Generalnie muszę sobie coś wziąć z Game Mode'a, ponieważ... Um, czekajcie, ja, ja tu wszystko dam na górę, żeby nie było, że cheatuję czy coś. Muszę sobie coś włączyć Game Mode'a. E, bo muszę dostać... Mm, muszę wziąć taki pewien bloczek, który jest chyba nieosiągalny. Gąbka też. Podzol i bedrock. <laughs> A, i coś jeszcze może? Pajęczyny chyba się nie da wziąć, chyba że Silk Touchem? Nie wiem. E, tego się chyba nie da wziąć. E, jeszcze jakichś bloczków, które są derpowe. Tutaj będą bloczki, które są derpowe. E, tak wszystko się da. E, dobra. E, jeszcze zostawię sobie Game Mode'a.
Robimy sobie słup piękny. Tu sobie zrobimy też bedrocka. Gąbkę. Zrobimy tutaj pełno głów szkieletów. O. Dobra. E. Na górze Go Go Power Ranger było. Aha, wbił mi tu pewnie. Okej, dobra, to będzie bardzo derp. Derp, e, derp ten. Okej. I zamiast pochodni w ogóle walniemy sobie tutaj coś takiego. Zamiast pochodni Zamiast pochodni walniemy sobie, zrobimy sobie taki śmieszny tunel. O, jakiś... Wezmę sobie tą tabliczkę, ponieważ będzie mi potrzebna. Zamiast derp pochodni... <laughs> Derp pochodni. Zamiast pochodni walniemy sobie, zaraz wam pokażę. A, o ile to mam. Chyba mam. Zamiast pochodni walniemy sobie... E, <laughs> Gamemode dziewięć. Walniemy sobie... Mm, dobra, coś takiego pięknego. E, walniemy sobie... Czy ja to mam? Nie, muszę to wydropić chyba ze stone'a. Dobra, więc może to tak pokopię. Diament, super. Nie chodziło mi o diament. Diament w ogóle ma większą szansę na wypadnięcie niż ten bloczek. Także tutaj macie bardzo proste itemy do zdobywania, dlatego e, bardzo łatwo jest. W sumie duży drop. Um, jest w sumie duży drop, a, a nie do końca taki <clears throat> łatwy. Chociaż jest bardzo w sumie łatwy drop, ale e, w sumie tutaj jest P V P włączone, są, można okradać skrzynki, chociaż za to prawdopodobnie będzie ban, jak ktoś będzie miał dowody. A więc <clears throat> tutaj powiem tak. E, redstone masz? Robię swoją bardzo piękną norkę. Hmm, nie ma redstone'a, szkoda. Dobra, przekopiemy się w poszukiwaniu redstone'a. Redstone, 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 redstone. Ponieważ zamiast pochodni będą redstone'owe pochodnie, które będą bardzo... What? Co on właściwie zrobił? A, tam. Co za typ? Co za typ? Dobra, mm, pójdziemy na dół, ponieważ e, chcę znaleźć redstone. A tutaj, co tu są za rzeczy? Grzybki, lol. Lol, grzybki. A muszę się jakoś przekopać. No, come on. Redstone powinien dropić ze stone'a, chyba że rzadko dropi. To jest właśnie dziwne, że redstone rzadziej dropi niż stone normalnie. Mm, chyba że kogoś okradniemy, nie żartuję. Redstone'a to nawet nie szkoda, bo <laughs> nikomu, ale dobra, ale dobra, wykopiemy go uczciwie. Mm, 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 mm. Chyba że się wkurzę zaraz i go nie wydropię.
Nie, ludzie, ja tu... Redstone jest bardzo rzadkim dropem. Wylecimy sobie w ogóle stąd. Co on robi? Lecimy sobie stąd. Bardzo piękna norka, wiem. Wezmę sobie o, dwie takie coś. Game mode zero. Są tam się biją. Gówniaki. Pien... Pien... Kurde. Piękny to dom Ferytusa. Wow, wow, wow. Oż tak wow. Dobra, więc mamy piękny dom e, mój <laughs> i, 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 i ocencie go jak chcecie. E, dla mnie jest przepiękny, dlatego mm, you what? You what, mate? E, więc y, myślę, że on jest bardzo piękny i i, i, i tak. <laughs> Bardzo normalnie mówię. Dobra. Mm, co jeszcze? Czy ja coś wam chciałem jeszcze przekazać? Mój piękny dom powstał. Mm. O, tutaj się X D trzy R O buduje, czyli Kacper. I ten domek na... O, o. Czyli to chyba nie był jego domek, który wcześniej pokazałem. Kogoś innego. Wybacz, że zapomniałem. Nie wiem, kogo w sumie był. Może Kacpra jednak? Nie mam pojęcia. Tutaj mamy w ogóle farmę Dixa, która jest cheatowana. No. Ponieważ to są spawnery cheatowane. Ale to, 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 to Dix. To jest dom Dixa, więc Dix, Dixa dom może być cheatowany. Dobra. Wracamy tutaj. Chciałem znaleźć w ogóle enchant. Enchant na trzydziesty level. Ktoś miał enchant na trzydziesty level. Nie, Gabi nie miała. Tutaj był enchant na trzydziesty level. O ile dobrze pamiętam. Tyry, ty, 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 ty. Nie? Nie było go czasem. What? Aha, tu coś jeszcze. Tak, on był niżej, dobra. Tutaj w ogóle chyba nie pokazywałem. Generalnie. Uuu. Generalnie. Pozbieram wam brodawki i trzcinę, Gabi. P S, zabrałam jedną brodawkę. Tyry, ty, ty, jakieś tutaj handle. Co my tu dostaliśmy? Knock sharp. No, spoko. A, już nie mam trzydziestego. Okej, no jakiś piętnasty było spoko. piętnasty, błagam. trzynasty może być. Co dostałem? O, spoko. Spoko, en, en, enchanty. U, fajne, fajne tu rzeczy mają. Generalnie. To ich trollowałem na poprzednim odcinku. Zobaczcie sobie, bez głosu, co prawda odcinek, ale to po prostu z trollingu, także ich tutaj trollowałem. Nieźle z tym T N T. <clears throat> Możecie sobie zobaczyć. Tyry, ty, tyn, ty, tyn. Tutaj ktoś troluje.
A! Zabić Creeper Horda na odcinku. Tam, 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 achievement get. Szybko! Klepa, stary. Dyn, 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 dyn. Ło! Ale mnie odrzuciło. Dyn. Kurde! Chciałem się do niego tepnąć, ale... Patrzcie się, fly. E, fly mi się włączył. O. Co za Creeper Horde? No daj się capnąć. A. O ty! No! Ej. <laughs> X D trzy ro. Dobra. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jestem Steven. Warp Ferytus. Um, ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. To by było na tyle. Żegnam się na kaczuszce. Ała. Żegnam się na kaczuszce. I to by było na tyle, więc no. Kasper, masz przesrane. <laughs> Ja się żegnam na kaczuszce. A tutaj macie skrzyneczkę w ogóle, jakbyście byli biedni, ale wątpię, żebyście byli biedni na tym serwerze, bo się nie da. <laughs> Więc w sumie to było na tyle. Trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa i dzięki za obejrzenie tego odcinka i w ogóle zapraszam na serwer. Piszcie swoje Skype'e, ja was na pewno dodam, bo dodaję praktycznie... <coughs> O kurde, sorry. <laughs> Dodaję praktycznie większość osób, e, które mi napiszą w komentarzach Skype'a i te inne sprawy. W ogóle tu coś dziwnego się stało. Maciek Tepaj! Maciek! Maciek Tepaj! Maciek! Dobra, więc w sumie mógłbym jeszcze się przejść do tego domku i się pożegnać. To trochę dziwne. A więc e, to by było na tyle. E, trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa. <laughs>